Co ty tu robisz?
Ej, nic, ale dobrze, że jesteś. Kolejny odcinek kontroli baby podczas przeglądania TikToków. Dzień dobry, witam serdecznie.
Siema, widzowie.
Daj ręki dla widza, a nie, no. Ale co tutaj podajesz?
Hej.
Słuchajcie widzowie, dzisiaj będziemy ponownie oglądać TikToki wspaniale, jak wiecie, na głównej, na TikToku, na dla cyby pojawią się różne rzeczy. Baby.
Ale nie tak samo jak ciągle, bo w dzisiejszym odcinku będzie zmiana i za każdą babę, no może nie ale babę na TikToku będę ci robiła część makijażu.
A. No wiecie widzowie, tak właśnie się stoczyłem. Również widzowie, jeśli wy się chcecie totalnie stoczyć, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Babę też możecie zasubskrybować, będziecie mieli wszystko tutaj w karcie na górze w opisie. No i przy okazji co? Ile lajków kolejny odcinek? Bo już trochę ich żeśmy nagrali chyba.
45.
45 tysięcy?
Nie, 45 lajków.
A, dobra widzowie, 45 lajków i kolejny odcinek z TikToków. Nie zawiedźcie mnie, proszę, zostawcie chociaż tyle. <laughs> Mamy widzowie nowy setup, mamy nowe wszystko. Lecimy, lecimy, nie śpimy, a później powiem, gdzie my jesteśmy w ogóle teraz, bo może się ktoś zastanawiać. Chociaż z drugiej strony kto pytał? Twój shot się pierwszy pojawił. To chyba git, co nie? To dostaję takiego pasa, że nic nie muszę zrobić. Znaczy ty mi nic nie musisz zrobić.
Nie, no tego nie powiedziałam.
No dobra, to lecimy dalej. O!
Łyżka.
Chłop w lasie.
Łyżka. <gasps> Co? Co? Ostra taka łyżka?
Masz propozycję. Pijesz.
POV, jesteś prawdziwym mężczyzną i nagle dostajesz quest od starego, żeby pociąć drewno, co nie, na takie koło. Nagle się okazuje, że jednak nie jesteś męski tak jak ci się wydawało, a ten gość pokazuje, że można wbić łyżkę w drewno. Jakim cudem?
Harcerz.
O!
Kurwa, bo cię Rozpoznają Państwo tą flagę? To oczywiście Niemcy. I oni najechali Polskę, kurwa. A tu idzie Polska, kurwa. I niszczy Niemców, kurwa. Teraz Polska wygrywa, bo Polska jest zajebista, kurwa.
Na początku zacząłem czytać, lody truskawkowe smakują jak gówno i mówię, o co chodzi tutaj, nie?
I tak... No.
<laughs> Nagle kur... O.
Mati, ale czemu się tak denerwujesz, co?
Co jest? Jezu. Co jest, kurwa?
Dziurę zrobił. Chyba przez całe biurko. Miałbyś takie pieprznięcie, żebyś zrobił dziurę?
No, chyba na wylot. Nie, ze względu na to, że mam biurko z naprawdę porządnej firmy, bardzo porządne biurka, otóż nikt mi nie zapłaci za reklamę. Ale to było miejsce na waszą reklamę, więc jeśli chcecie zareklamować biurka, to mogę w nie ponadalać, nie ma problemu.
A co gdybym został kierowcą KFC?
O! A co gdyby?
Sprawdźmy to. Szybkie pakowanko.
Sprawdźmy! O kurde.
Wszystko zabrane, pora poszukać jakiegoś konkretnego transportu. Ten zamknięty to chyba nie mój.
Oho.
O, ten już znacznie lepszy.
O kurde!
Kurde, co jest?
Robi wrażenie to auto.
Odpalamy.
O.
Jak to chodzi? Jest grubo. Prawdziwy potwór. I ten dźwięk V8. Nie pytaj, ile pali. Wreszcie na miejscu.
<laughs>
Ciekawe, czy mnie klient rozpozna. No to dzwonimy.
KFC dostawa.
Oho.
Specjalnie KFC ci przywiozłem. Mam nadzieję, że będzie robić wrażenie. Piona! Takie akcje jak ta, to ja mega szanuję.
Ej, ale imagine, nie? Zamawiasz KFC, a tu przychodzi Mr. Krycha i mówi: dostarczam twoje KFC, mam nadzieję, że będzie ci smakować. Bo widzowie, Mr. Krycha zaczął w ogóle robić taką serię, że wbija do ludzi i generalnie robi do mieszkania i sprawdza lodówki influencerów.
No. Ale jak do mieszkania? No.
Ja już z Mr. Krychą, widzowie, jestem ugadany. Zobaczycie niedługo u niego.
O!
Może dojdzie do tego, że zobaczy lodówkę moją. Moja lodówka nie jest ciekawa.
No jest w 3/4 zapełniona alkoholem.
Nieprawda. O.
Dobrze. Ja pierdolę, paleta za zapięcie, co jest?
Co? Co jest? Czemu ktoś paletę przywiązał?
<laughs>
Dobrze.
Słuchaj, jakby meanwhile Zabrze. Ludzie zostawiają rowery przypięte, żeby nikt im nie z***ał i to jest normalne.
Chłop na palecie jeździ.
Chłop położył paletę i ją przywiązał, żeby mu nikt nie ukradł. No, w ogóle. Idziesz przez ulicę, mówisz: wow, ale zajebista paleta. Biorę! <laughs> O.
<laughs> To są pomidory?
Wow! Jak uniknął tych arbuzów. Aha, to są g***y. Wow! Niemożliwe! Ale pokonał tego kojota. Bum! Nie no, to jest szef totalny, nie? Ale mnie ciekawi, skąd on wziął te wybuchające arbuzy, które lecą.
To są arbuzy? Uwielbiam hinduski TikTok.
Ja też.
Przysięgam.
Ej! O, co to? Ninja!
Biega, udaje ninja i się drze. To zazwyczaj sprintu zapala. Masz klapka jednego, czekaj.
Co jest?
Jaki movement!
O! Nie, o, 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 o!
On coś zrobi?
O kur... Biegnie, będzie biegł! Będzie biegł! O!
Nie.
Jak to działa? Nie mam pojęcia. On chuj biegnie, bo ninja nie biegnie tak.
Naruto Runem.
Bo to trzeba tak biec. Dajesz ręce do tyłu i zapalasz. Umiesz tak czy nie?
To Naruto, a nie ninja.
A myślałem, że ninja też tak biegnie. O. Nokauty, O, kurwa! Oła! Aż mnie nohal zabolał! Wyobraźcie sobie, Fame ma z takim poziomem, nie?
No.
Niesamowite by to było.
Ale kurde, szkoda, że... Bo wiadomo, jest parka, co nie? Ale jakby była taka jedna walka, tylko że pewnie za dużo by...
Dwóch takich parkę wziąć i tak, no to by było zajebiste.
No. Taka jedna walka tylko dla sportu.
Michał Boxdel Baron, prosimy. Prosimy, bo no fajne te gale są ostatnio, naprawdę zajebiste, ale no mogłoby być więcej takich, gdzie coś się, wiecie, tak dzieje bardziej sportowego, nie?
Fajnie by było. No.
Więc do przekminienia, ale bardzo fajne.
No.
Halo, serwis?
Siema, taka akcja jest, bo oglądałem Tika tego nowego Czukasza, nie?
Aha. No.
No.
I ty tam mówisz, że kobiety tam, że później się podniecają, nie tak szybko jak faceci, że nie w 3 sekundy, nie?
No.
No i to ja ci dam teraz takie zapytanie, nie?
No.
Jeśli wiesz, kim jest Usain Bolt?
No.
No, multimedalista ogólnie i rekordzista na 100 metrów. To jeśli on biegnie 100 metrów w poniżej 10 sekund, a ty biegniesz 100 metrów w 3,5 minuty, bo masz nadwagę i ogólnie no nie potrafisz tego zrobić lepiej, to to jest k***a jego wina, że jest dobry, czy twoja, że jesteś k***a?
Ale wiesz, ty jako facet chcesz przebiec 100 metrów w jak najszybszym czasie, a ja jako kobieta chciałabym pobiec maraton.
No tak, tylko że musi...
Maraton wygrywają wszyscy, którzy dobiegną do mety, nieważne w jakim czasie.
Oho.
Jak zgaszony, jak pet.
Nigdy nie widziałem, żeby ktoś Sergiusza zgasił, tak szczerze. <laughs> Nie pierwszy, nie ostatni raz. Lecimy dalej. O nie.
O!
O nie.
Zrozumiałem chyba jakiś.
I co? Ale to jest dupa, nie? Ale... I co? Ale to jest dupa, no ale wiesz, ale jakby nie chodzi o to, że jest dupa, tylko że chłop robi zooma.
No ale co tam? Cena betonu?
Nie. Ja już wiem, co tutaj się...
A, że polska flaga.
Polska flaga? Nie, oczywiście, że nie. <laughs> Ja już wiedziałem, o co nadchodzi. Ej, ale za tą dupę to ten, to nie, nic.
Nie, nie.
Mogę się popudrować co najwyżej. Patrz, widzicie? Ja już mam pędzelek, robię tak.
Najpierw musisz zamoczyć.
Co teraz? Czemu on ma białą końcówę?
Taki wygląd jego.
Taki się urodził.
Tak.
Pudrnij mnie. Co?
Pokaż się do kamery, zrobimy przed i po.
Ale ty za dużo kładziesz tego! Jak ty wcierasz to, ja już się boję, bo ty... Dobrze, że dzisiaj dup tyle nie ma.
No i zobacz.
O, ale jestem ładny. Nie świecę się wcale! Nie, dobra, jednak trochę się świecę, ale mniej! Dzięki, szefie.
Spoko.
Ale tutaj nasrałaś pudrem.
O, o.
No i gówno.
Dziękuję.
Guten Tag, ja chyba wyjdę. Otwieramy książki na stronie 32.
Oho.
Czytamy tekst i odpowiadamy na pytania. Minęły 3 minuty, już zdążyłem się wkurzyć.
Czemu jak wygląda jak zakonnica?
Michał, Kleines Schwindebit. Ja der Suben auf uns lieben. Ja, ja, Schmetterling. Schöner Gefuhr Bahnhof Wasenhof. Ona chyba cię obraża. O ty ruro.
<laughs>
Idziesz do dyrektora. No co ja powiedziałem? Że jej stary pięty w sedesie moczy.
Przysięgam, ja zawsze miałam na lekcjach niemieckiego taki mindfuck, bo uczyłam się go całe lata, a nic z niego nie wiem.
No. Ja też, ja totalnie. Ja miałem w podstawówce niemiecki w Ski. Czekaj, miałem tak, czwarta, piąta, szósta klasa plus 3 klasy w gimnazjum, 6 lat się niemieckiego nauczyłem. A jedyne co pamiętam to Durchfalz, czyli sraczka i Schmetterling, czyli motyl, co brzmi jak jakiś więc który ma zaraz cały kraj.
No to fakt. Ale nie, że jesteśmy debilami, bo angielski jest git, tylko po prostu niemieckiego nie rozumiem i...
A słodkie, że się musisz tłumaczyć.
Żeby nie było, że jesteśmy nieukami.
No, żeby nie było. O!
Dua Flip.
O!
Filip ma złe wspomnienie.
Ja pierdolę. Ale właśnie, bo tutaj rozmawiamy o moim wypadku w dzieciństwie, bo wy mówicie...
Filip, z***ny jesteś.
Ja nie byłem z***ny od zawsze. Właśnie od takiego wypadku. Nie, mój wyglądał po prostu tak, że zjechałem. Nie skoczyłem, nie zrobiłem flipa.
Aha!
Zjechałem, w sensie, że tak jakbyś...
Powiedziałeś, że spadłeś.
No bo spadłem, ale to tak jakbyś szła po płaskim dachu i zamiast zeskoczyć, to po prostu zrobiła krok do przodu i się doliła na łeb. Tutaj macie wizualizację. Jadę, jadę, jadę przez las, bo na stoku mi się nie chciało. Nagle spadłem, bo nie było już gruntu pod nogami i się zdupiłem, głową wpadłem w śnieg, a później leżałem taki poobijany i mnie mama znalazła i się wtedy rozpłakałem.
I tata Filipa powiedział, że szedł żony z nartami.
Bo ja mam tak, że jak mnie coś boli, to mnie to denerwuje.
To fakt, no.
No, więc właśnie.
In Poland we don't say put your weapon down, on your knees.
O.
We say na ziemię, k***a! Padnij! Policja! Na ziemię, zostaw to!
Ale to prawda. Znaczy nie, no nie.
To prawda, mój dziadek ogląda gliniarzy, tak jest. Mój dziadek myśli, że gliniarze są kręceni naprawdę.
A, musiałby... Tak? Dobra, nie niszcz.
Ale nie chcę go uświadamiać.
Nie. To jest słodkie bardzo. O, o.
Portugal.
Portugal. O. I should speak. <laughs> Ale to jest dobry bait, żeby kogoś tak sprawdzić.
No jest, jest, jest.
Widzowie, teraz wszyscy po tym odcinku lećcie do streamerów i im piszcie. Ej, napisz w przeglądarce Portugalia.
Do policji w Żarach?
Oho.
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40.
Nie.
Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj.
Teraz koło poczty.
Zgłaszam.
<laughs> Wybuch.
Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Styrta się pali.
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie, Łączna 43. Objazd za pocztą w koło.
Ale to... A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
Strażacy OSP na pewno to zrobili. Ja już mówiłem to kiedyś na filmie, ale wiecie, po co są strażacy OSP? Oni są po to, żeby podpalić wam całą miejscowość, a później bohatersko przyjechać i powiedzieć, to my zgasili.
Nie, żeby... Tak, strażacy OSP są po to, żeby gasić podpalone <laughs> przez siebie pożar.
Wow, cóż za bohaterski czyn. Paliło się 7 domów, ale co z tego? Nasi strażacy poradzili sobie z tym.
Dobra, już nie mogę już przeklinać, widzowie. Agusia wróciła.
Mój kolega pantofel. O.
Jestem pantoflarzem? Chyba ty. Jestem, uwielbiam to. Tylko w internecie się robię takiego kozaka, a uwielbiam być taką w życiu.
Uwielbiam policję.
Zdrówka wszystkich lamusów życiowych. Essa.
Jest.
Chcesz się napić?
Tak, poproszę.
Ale dziwnie złapałaś.
Czemu?
Nie wiem.
I tak powiem. Połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździec. Połowę policji i tu straż miejską wyjechał.
Ale to dobrze mówi.
Oni sobie tylko k***a. Co?
Siemano. Dobra, teraz k***a mnie jak wywiad udzielam.
To jest niesamowite, że ci lektorzy na TikToku biorą takie klasyki i po prostu je...
Ja pierwszy raz to widzę.
Nie znasz tej oryginalnej wersji?
Znaczy, oryginalną wersję znam, ale nie wiedziałam, że ludzie na TikToku robią coś takiego.
A. To jest niesamowite. Ten człowiek miał tak wybitny głos w ogóle. Zajebiste, podoba się dla mnie coś takiego.
No nie było to smaczne.
Oho.
No wiadomo, że nie było smaczne, ale nie musi być wszystko smaczne, wiesz?
Oho.
Nie, to jest, to zawsze żonie mówię.
No to... <laughs> Nie.
Ja nie o to, wyszedł mi dowcip przez przypadek, ale ja naprawdę to mówię zawsze Oli. Mówię, Ola, to co jesz nie musi być smaczne. Ważne, żebyś się tym najadła.
Czy chodzi o kuta?
Brain technically named itself.
Oho.
My whole life is a
Ej, no tak, no bo ludzie wymyślają, no.
Ej, bez kitu! Bez kitu.
Gyms are just rooms full of heavy stuff that you pay money to lift over and over again.
Muszę treningi personalne odwołać.
Attractive I am. So handsome. One day, Gen Z humor will be considered unfunny by future generations. What an interesting thought to think about.
Nie, no niemożliwe. Ej, ale wyobraź sobie, że ktoś kiedyś nie będzie się śmiał z moich żartów. Będzie dokładnie tak samo jak do tego momentu.
No, kiedyś my będziemy nieśmieszni jak starzy ludzie.
W tym żarcie chodziło o to, że nikt się nie śmieje z moich żartów już.
A, dobra, nie zrozumiałam.
Musisz wypić tego Actimelka jak mikrocypek, żeby ci się mózg rozwijał lepiej.
Polacy wybaczą tę drożyznę PiSowi.
O, wyborcy PiS.
No trzeba do Pana Boga się zgłosić, żeby więcej deszczu dawał. To będzie lepiej w polu rosło. I będą warzywa tańsze.
No.
A to nie wina PiSu ta drożyzna?
Nie, nie.
To czyja to wina?
No wina, że deszcz nie pada. Wina Donalda.
Jak Donalda?
Trzeba go wymienić.
Wina Tuska.
No ale Donald już nie rządzi przecież.
Rządzi, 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 proszę pana.
A pani wybaczy PiSowi tę drożyznę?
Wybaczam, bo jest najlepszą partią.
Nie, szczerze, ludzie tak nie mają świadomości na temat w ogóle pieniędzy, że serio, jakby powinna być przede wszystkim jakaś ekonomia, właśnie podstawy przedsiębiorstwa.
Nie, totalnie. Są podstawy W sensie są podstawy przedsiębiorczości, ale to nie wyglądają te lekcje w ten sposób, że się uczą o pieniądzu.
No.
Pierwszą lekcją, jaka powinna być, to jest co to jest pieniądz.
Tak, w sensie w ogóle jakby mnie denerwuje to, widzowie, że w Polsce uczą was, żebyście byli takimi szarymi konsumentami i tyle. Żebyście wpierdali tą bułkę z pasztetem i zamknęli nią mordę przy okazji, zamiast żeby coś robić, się rozwijać. No niestety, smutne.
After 4 months of waiting.
Oho. Wkłada w dziurę, odpala i co?
O jest!
Jakie zajebiste! To tak samo jak ludzie do Tesli sobie wgrywają.
Tak, no.
Dobrze, widzowie, to by było na tyle. Myślę, że już styknie nam.
Tylko jedna dupa była.
Tylko jedna dupa była, więc niepomalowane. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, jakie wyzwanie możemy zrobić dla Filipka, jak jakaś dupa się pojawi, więc będę wtedy wiedział, kto oglądał do tego momentu. I co? I tyle. Wbijajcie do baby na kanał jej. Tutaj macie jej kanał, tutaj macie nasz wspólny kanał z reakcjami. I co? I gówno, a na mnie macie jakieś inne moje filmy. A i w ogóle widzowie, nasze Twitche też macie, bo baba dużo streamuje, a mniej, ale możecie wbijać. Do widzenia!
Pa!